Piątek, 28 sierpnia, Agnieszka Kurzawa, witam Państwa i zapraszam na wydarzenia. O krok od wielkiego boom byli dziś mieszkańcy i świadkowie zdarzenia, do jakiego doszło na rogu ulic Strzeleckiej i Alei Solidarności w Ostrowie Wielkopolskim. Szybka i sprawna akcja pogotowia gazowego uchroniła tę część miasta od tragedii. Około godziny 13:50 nasz bohater, anonimowy świadek zdarzenia, spokojnie siedział z dziewczyną w aucie. Nagle usłyszał dziwny dźwięk.
Siedziałem w samochodzie z dziewczyną i siedzieliśmy i oglądaliśmy, w sumie byliśmy w samochodzie i patrzyliśmy, jak oni tutaj kopią i tak dalej. Po chwili było takie wielkie ulatnianie się. Stwierdziłem, że to gaz. Zadzwoniłem pod 992, a dziewczyna zadzwoniła pod 112. Zawołaliśmy pogotowie.
I jak szybko przyjechali?
No to trwało gdzieś około 7-8 minut. Do 10 minut przyjechali pogotowie. Tutaj pan z koparki, który operował ją, i pan, który tam pomagał w odkopach, szybko kierowali ruchem, znaczy żeby auta nie jechały i kierowali ruchem tutaj.
Pogotowie gazowe oraz dwie jednostki straży pożarnej przybyły na miejsce zdarzenia błyskawicznie. Wraz z ekipą, która doprowadziła do rozszczelnienia rury z gazem, zajęły się zasypywaniem miejsca awarii. Było przy tym słychać szum wydobywającego się pod ciśnieniem błękitnego paliwa. Straż pożarna wyznaczyła strefę niebezpieczeństwa. Ewakuowano także kilkudziesięcioosobową grupę pracowników pobliskiego supermarketu. Jedna iskra mogłaby wyrządzić nieoszacowane szkody. Dodatkowym niebezpieczeństwem była pobliska stacja benzynowa. Na szczęście skończyło się na chwili strachu. W tym sezonie przechodziły swój renesans. Mowa o zalewie Piaski Szczygliczka w Ostrowie Wielkopolskim. 800 tysięcy złotych, jakie Miejski Zakład Zieleni wydał na tamtejsze inwestycje, nie poszły na marne. Ale coś kosztem czegoś. Czy już wkrótce zalew ten będzie jedynym odkrytym kąpieliskiem w Ostrowie, sprawdzał Tomasz Wojciechowski. Choć sezon wakacyjny się kończy i w poprzednich latach o tej porze basen miejski przy ulicy Paderewskiego pękał w szwach, dziś można pływać tam jedynie po warszawsku.
Tu ludzi był opór. I dlaczego to zrobili, to naprawdę nie wiem, no.
A wie pan, jak jest pływać po warszawsku?
No. Dupą po piasku.
No.
Czyli tutaj można teraz tak pływać.
No tak pływać, ale tu jest po betonie, nie po piasku.
Co zdecydowało o tym, że na krótko przed końcem tego sezonu wakacyjnego ten basen został zamknięty?
Basen został zamknięty 25 lipca decyzją sanepidu.
Co innego mówi powiatowy inspektor sanitarny dr Andrzej Biliński.
Basen przy ulicy Paderewskiego został unieruchomiony decyzją prezesa Miejskiego Zakładu Zieleni.
Co prawda basen zamknięto po tym, jak sanepid wykrył tam bakterię coli, jest jednak też inne, dość racjonalne wytłumaczenie tej decyzji.
Faktem jest, że spółka ponosi dość duże koszty w przygotowaniu basenu. Jest to ponad 40 tysięcy złotych rokrocznie. Na te kwoty składają się głównie malowanie niecek, roboty murarskie, jak również sam zakup chloru.
W tym roku przychody basenu miejskiego wyniosły jedynie 17 tysięcy złotych. Środki te tylko w połowie pokryły koszty zakupionego chloru.
Przy tak krótkim okresie czasu nie da się z basenu wyciągnąć jakichś pieniędzy, acz nawet na zero.
To jest jakieś atrakcyjne miejsce dla młodych ludzi tutaj w centrum miasta?
Wydaje mi się, że tak. Raczej nie ma w pobliżu nic takiego.
A to już kolejny basen miejski przy ulicy Rejtana. W przypadku tego obiektu o zamknięciu było wiadomo od początku sezonu letniego.
Basen na Rejtana jest to stary basen, jakby niecka po strażacka. Nie jest on przygotowany stricte jako basen. Tam przede wszystkim mamy kłopoty z chlorowaniem tej wody i z samym obiegiem, czyli czyszczeniem filtrami. Ten basen nie posiada nic takiego i dlatego w tym roku nie został otwarty.
Miejski Zakład Zieleni obiecał, że zrobi wszystko, aby w przyszłym sezonie niecka basenu przy ulicy Rejtana wypełniła się wodą i pływającymi. Nadal pozostaje pytanie, co z głównym basenem miejskim. Na razie nic nie wskazuje na to, aby w ten obiekt w najbliższym czasie chciało inwestować miasto.
To na pewno są wielomilionowe, jeśli nie kilkudziesięciomilionowe inwestycje. A jeśli kilkudziesięciomilionowe inwestycje, to staje on w kolejce do dyskusji przynajmniej z innymi inwestycjami, takimi jak hala widowiskowo-sportowa, takimi oczywiście jak aquapark, jak kryte lodowisko. Można oczywiście wymyślać tych inwestycji wiele i nie da się mieć wszystkiego jednocześnie. Myślę, że w Ostrowie jest miejsce, gdzie można wypoczywać w sposób aktywny i przyjemny.
Faktycznie aktywnie wypoczywać jest gdzie. Plusy Piasków to przestrzeń, w miarę czysta woda i sporo atrakcji. Ale basen przecież też ma swoje plusy. Jest blisko centrum, w sąsiedztwie dużych osiedli i w pełni strzeżony. Poza tym to doskonałe miejsce do nauki pływania. Miejmy nadzieję, że zarządcy obiektu wpadną na mniej radykalny pomysł niż zamknięcie basenu, bo przecież zysk nie zawsze jest najważniejszy.
Powracamy do sprawy rodziny Wachowiaków z Ostrowa, którzy w pożarze mieszkania stracili cały dorobek życia. Dzięki pomocy rodziny, przyjaciół, sąsiadów i ludzi dobrej woli, między innymi naszych widzów, możliwy jest remont pomieszczeń. W dalszym ciągu jednak potrzebne jest Państwa wsparcie. Straty są spore, wstępnie oszacowano je na blisko 140 tysięcy złotych. Przypomnijmy, do zdarzenia doszło w minioną sobotę. Przyczyną pożaru, który strawił całe mieszkanie państwa Wachowiaków, było zwarcie instalacji elektrycznej.
To wszystko odpadło od temperatury. Po oknie nie zostało śladu, tylko tam szczępy regipsów, które było wykończeniowe sprawy to były, nie? Tu żadnej ramy, nic kompletnie nie zostało. I tak samo ściany, i odpadły te stropy, te ściany, odpadły, to nic nie było tykane.
W szoku byłam, w strasznym szoku. Nie widziałam jeszcze takiego pogorzeliska po prostu nigdy jeszcze. Mówię, cały dorobek życia to wszystko. Że nic nie ma, że nic nie ma.
Pogorzelcy otrzymali już pierwszą pomoc, to jednak kropla w morzu potrzeb. Sami z niewielkiej renty nie są w stanie wyremontować całego mieszkania, nie wspominając już o jego wyposażeniu. W pomoc włączyła się parafia Świętej Rodziny w Ostrowie.
Stan tego mieszkania był opłakany. Po rozmowie, a także po zastanowieniu się udzieliliśmy jakiejś doraźnej pomocy, a następnego dnia ogłosiliśmy w parafii kwestę, zbiórkę na ten cel w duchu naszej solidarności chrześcijańskiej. I muszę powiedzieć, że parafianie bardzo pozytywnie odpowiedzieli na ten apel. Przy okazji w imieniu rodziny składam bardzo serdeczne podziękowanie wszystkim naszym parafianom.
Gips, tynki, płyty kartonowo-gipsowe, farby, panele, grzejniki – to przyda się teraz najbardziej.
W imieniu naszej parafii, która już się włączyła, chciałbym zaapelować do mieszkańców całego Ostrowa o, jak mówił papież, wyobraźnię miłosierdzia, żebyśmy potrafili też dostrzec potrzebujących, a tutaj w tym wypadku konkretnie tych naszych parafian i oferowali im jakąś pomoc, może właśnie w postaci materiałów budowlanych, a może jakiś fachowiec oferowałby swoją pomoc przy pracy.
Każdy, kto chce zaoferować rodzinie Wachowiaków swoją pomoc, proszony jest o kontakt z Mirosławem Wachowiakiem pod numerem telefonu 0511 609 485. Podopiecznych Ostrowskiej Bursy Szkolnej 1 września czeka miła niespodzianka. Wychowankowie wrócą do świeżo wyremontowanych i doposażonych pokoi.
Bursa szkolna w Ostrowie Wielkopolskim, swoisty drugi dom dla uczniów dojeżdżających z ościennych miejscowości do szkół ponadgimnazjalnych powiatu ostrowskiego. Do niedawna w pokojach podopiecznych znajdowały się meble pamiętające jeszcze lata 70. Placówka powoli zmienia swoje oblicze. W wakacje trwały intensywne prace remontowe. Wymieniono wszystkie drzwi wewnętrzne, odświeżono korytarze, pomalowano i doposażono pokoje.
Od wielu lat nie było takiego remontu w bursie jak w tym roku i dlatego tak bardzo się cieszę, że tutaj do dyspozycji młodzieży będę mogła oddać pokoje o takim wysokim standardzie, pokoje, w których estetyka znacznie się podniosła. Myślę, że i wygoda korzystania z nich.
Bursa szkolna ma obecnie 114 miejsc. Dysponuje świetlicami, biblioteką i siłownią. Swym podopiecznym oferuje też pełne wyżywienie. 10% mieszkańców bursy to uczniowie zespołu szkół technicznych w Ostrowie.
Są to uczniowie z ościennych powiatów. Nasza szkoła ma specyficzne kierunki elektroniczne, mechatroniczne, informatyczne. Wobec tego sięgamy całą południową Wielkopolskę tutaj i dlatego tyle młodzieży korzysta z internatu.
Pierwsi podopieczni przyjadą do bursy szkolnej w najbliższy poniedziałek. Remont i doposażenie pokoi kosztowało blisko 150 tysięcy złotych. Środki na ten cel pochodziły z budżetu powiatu ostrowskiego.
Co by się jeszcze przydało?
Ja myślę, że będzie taka potrzeba zwiększenia ilości stanowisk dostępu do komputerów, bo to jest taki wymóg czasowy w tej chwili.
Myślę, że doposażenia wymagają jeszcze te pomieszczenia, które są tak zwane ogólnodostępne, czyli świetlice dla młodzieży. Myślę, że moglibyśmy je doposażyć w lepszy sprzęt, w jeszcze lepsze meble, wyremontować, bo w stosunku do pokoi to one teraz wyglądają troszeczkę gorzej.
Jest to baza noclegowo-żywieniowa też. Te potrzeby są duże, bo musimy spełnić wszystkie standardy. Młodzież też oczekuje od tego, że będą lepiej wyposażone pomieszczenia do nauki własnej, świetlica i tak dalej. Także mamy świadomość kolejnych potrzeb i na pewno będziemy planowali dalsze prace i wyposażenie, coraz lepsze wyposażenie naszej bursy.
O kolejnych remontach będzie można mówić dopiero za rok. Pieniądze na ten cel to już kwestia przyszłorocznego budżetu powiatu. W ten weekend mieszkańcy powiatu ostrowskiego nie powinni się nudzić, bo najbliższa niedziela to kolejne święta plonów. Tym razem dożynki organizuje gmina Ostrów i gmina Raszków. Choć obie imprezy zbiegają się w czasie, warto odwiedzić zarówno Czekanów, jak i Raszków. Dożynki gminy Ostrów Wielkopolski rozpoczną się przejazdem zespołów folklorystycznych.
Zapraszam wszystkich mieszkańców powiatu ostrowskiego w dniu 30 sierpnia do miejscowości Czekanów. Odbędą się tam dożynki gminne gminy Ostrów Wielkopolski. Uroczystości rozpoczną się w kościele parafialnym w Lewkowie o godzinie 14. Potem przejazd korowodu na plac w Czekanowie. Tam zapewniamy wiele atrakcji, m.in. obrzęd dożynkowy, Loteria fantowa z bardzo cennymi nagrodami, a wszystko zakończy się, myślę, wspaniałą zabawą.
Równie interesująco zapowiadają się dożynki w Raszkowie.
Gospodarzem dożynek jest sołectwo Przybysławice. Rozpoczynamy o godzinie 13 mszą świętą. Zapraszam wszystkich do miejscowości Głogowa, gdzie zapewniamy bardzo liczne atrakcje.
Relacje z obu imprez będziecie Państwo mogli zobaczyć na naszej antenie już w poniedziałek. Przygotowane zostaną również rozszerzone relacje z tych uroczystości w specjalnym reportażu o gminie Raszków oraz cyklicznym programie Gmina Ostrów Wielkopolski. A teraz już serwis sportowy i Bartek Karasiński.
A piątkowy serwis sportowy rozpoczynamy od żużla. W najbliższą niedzielę o godzinie 19 drużyna Lazura w pierwszym meczu barażowym o utrzymanie w pierwszej lidze na własnym torze zmierzy się z GTŻ-em Grudziądz. Znamy skład ostrowskiego zespołu z dziewiątką Chris Harris, z dziesiątką Adrian Gomólski i za tego zawodnika stosowane będzie zastępstwo zawodnika. Jedenastka Robert Miśkowiak, dwunastka Daniel King, trzynastka Daniel Nermark, czternastka Piotr Szóstak, piętnastka Nikolaj Klint i z numerem 16 Simon Stead bądź też Mariusz Staszewski. Tyle o składzie, a teraz posłuchajmy trenera Ostrowian Janusza Stachyry. Panie trenerze, praktycznie godzinę do tego pierwszego meczu barażowego z GTŻ Grudziądz. Jak będą wyglądały przygotowania, kiedy pan będzie miał zawodników i jakich do dyspozycji, jeśli chodzi o te treningi i kiedy te treningi?
Znaczy mamy zaplanowane dwa treningi w godzinie meczu o 19, bo mecz będzie w niedzielę o 19. Właśnie z tego miejsca na dzień dobry bym chciał zaprosić wszystkich sympatyków żużla, żeby byli naszym z Ostrowa i nie tylko, żeby byli naszym tym dziewiątym zawodnikiem, żeby chłopaków wspomogli, żeby im wybaczyli ich zachowanie i myślę, że zrobią wszystko, staną na wysokości zadania, żeby wygrać dużą różnicą, żeby pojechać bronić tej przewagi.
Jak pan oceni drużynę GTŻ-u, jaki to jest zespół i jak ciężkie zadanie nas czeka w dwumeczu?
Znaczy ja powiem tak, to są w ogóle zupełnie inne mecze, to jest dwumecz, to nie jest tak jak mecz ligowy, runda rewanż, to są mecze, w których trzeba się jak najmniej pomylić, wykorzystać atut własnego toru, dobrze się przygotować. My jutro właśnie, dzisiaj jest taki trening na rozjeżdżenie się, jutro o godzinie 19 jest trening taki z prawdziwego właściwie zdarzenia, już na torze taki jak będzie w meczu. Nie będzie tylko Kinga, który ma w sobotę zawody i Harrisa, wiadomo, Grand Prix. Reszta zawodników będzie do dyspozycji i wspólnie podejmiemy decyzję, jaki to ma być tor, czy taki, czy mocniej przyczepny, no taki, żeby nam odpowiadał, żebyśmy my się dobrze na nim czuli, a nie przeciwnik.
Ten skład, który pan awizował już w środę, to jest skład, w którym pojedziemy. Będzie jakaś zmiana, ewentualnie będzie ta ZZ za Adriana?
Tak, wszystko jest na dobrej drodze, żeby pojechać takim składem, jak był awizowany. Jest jeszcze problem co do dogadania tematu ze Stedem. Jest to taki troszkę mało Komunikatywny zawodnik, który ciężko odbiera telefony, ale myślę, że dojdziemy do wspólnego porozumienia i że pojedziemy maksymalnie składem takim, jakim chcemy.
A te punkty, ile musimy mieć zaliczki przed rewanżem?
Ja bym chciał jak najwięcej, co tu dużo mówić. No, marzenie moje jest, żeby goście nie zrobili 36 punktów. No, czas pokaże. Będzie 10, też będziemy bronić tych 10, bo my z kolei przegraliśmy tylko jednym punktem, gdzie prowadziliśmy cały mecz. Później gospodarze wyszli na prowadzenie i w ostatnim biegu mogliśmy rozstrzygnąć wynik na swoją korzyść, no ale błąd Karola Ząbika w ferworze walki kosztował nas stratę dwóch dużych i punktów i ja myślę, że też na pewno się postawimy mocno.
Przypominamy, że niedzielny pojedynek Lazura z GTŻ Grudziądz rozpoczyna się w Ostrowie na Stadionie Miejskim o godzinie 19. Teraz przechodzimy już do piłki nożnej. Wczoraj informowaliśmy o sukcesie Piasta Kobylin, który w pierwszej rundzie Pucharu Polski pokonał drużynę ekstraklasową Zagłębia Lubin. No i dzisiaj powracamy do tego wydarzenia. W tegorocznych rozgrywkach Pucharu Polski to właśnie zespół z Kobylina jest największą rewelacją. Piłkarze Piasta pokonali już dwóch drugoligowców, a w środę okazali się lepsi od ekstraklasowego Zagłębia Lubin. Dla podopiecznych trenera Marka Nowickiego pucharowa rywalizacja jest wielką przygodą. Natomiast dla liczącego sobie 85 lat klubu i dla 3000 Kobylina gra w Pucharze Polski jest wielką promocją.
To jest niezapomniana przygoda, bo nie zawsze można grać z takimi drużynami i tym bardziej o punkty jakieś, nie?
Jest to właśnie dla takiego 3000 miasteczka jak Kobylin wielka promocja i jednocześnie każda niedziela to jest święto dla Kobylina.
Sukcesy Piasta nie są dziełem przypadku. To efekt kilkuletniej wytężonej pracy zarówno działaczy, jak również trenera i zawodników. Od kilku już sezonów Piast jest bowiem czołowym zespołem grupy południowej czwartej ligi. Teraz do świetnych występów ligowych doszły jeszcze znakomite mecze w pucharze.
To właściwie jest rodzina, bo to kuzyn, koleżanka z klasy, prezes z panią doktor, kierownik jest kuzynem kolejnego działacza, także tutaj jest rodzina, rodzina gra na boisku. Myślę, że klimat Kobylina powoduje to, że cały czas jesteśmy na fali.
22 bądź 23 września zespół z Kobylina zagra w 1/16 pucharowych rozgrywek. Na kogo więc piłkarze Piasta chcieliby trafić w kolejnej rundzie?
Na pewno dla kibiców tutaj w Wielkopolsce dużą atrakcją byłby Lech Poznań czy Legia Warszawa.
Nie chciałbym, żeby Lech odpadł z rozgrywek pucharowych, więc Lecha nie chcę. Chciałbym Legię, Widzew, zespoły klasowe. Na Widzew chyba nie możemy trafić, bo to jest były pierwszoligowiec. Ale myślę, że zespół z nazwą, przede wszystkim z nazwą, żeby znowu ściągnąć tutaj minimum 2-2,5 tysiąca ludzi.
Zdecydowanie Legię Warszawy, w której, no wiadomo, każdy by chciał z nią zagrać. Super by było, wiadomo, jesteśmy kibicami Lecha Poznań, pewnie by nas tu wspierali i fajnie by było zagrać z Legią Warszawa.
O tym, kto będzie rywalem Piasta, zdecyduje losowanie w siedzibie Polskiego Związku Piłki Nożnej. Można jednak być pewnym, że obojętnie na kogo trafi Piast, to za niespełna miesiąc w Kobylinie czekają nas kolejne wielkie pucharowe emocje.
Przed nami kolejny materiał, no i teraz opowiemy o rozegranych w czwartek w Ostrowie czwartkach lekkoatletycznych. Do tej pory zawody z cyklu czwartków lekkoatletycznych rozgrywane były na boisku szkoły podstawowej nr 1. Wczoraj po raz pierwszy w tym roku zawody odbyły się na zmodernizowanym obiekcie Ostrowskiej Stali. Najmłodsi lekkoatleci mogli więc rywalizować na nowo oddanej do użytku bieżni tartanowej.
Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że po wielu latach starań wreszcie mamy obiekt prawdziwego zdarzenia, mamy już tartan, mamy nowe trybuny. Oczywiście jeszcze wymaga tutaj ten obiekt wielu urządzeń potrzebnych do zorganizowania imprez o charakterze wojewódzkim, a nawet ogólnopolskim. Ja wierzę, że to wszystko uda się w najbliższym czasie zrealizować, bo moim marzeniem jest, aby w przyszłym roku na jesień zorganizować tutaj meeting o zasięgu ogólnopolskim.
Wczorajsze zawody cieszyły się sporym zainteresowaniem. W imprezie uczestniczyło bowiem 60 zawodników i zawodniczek uczniów szkół podstawowych. Dziewczęta i chłopcy rywalizowali w kilku konkurencjach biegowych oraz technicznych.
Jak na okres wakacyjny, gdzie jeszcze niektóre dzieci są na koloniach, na obozach czy na wyjeździe z rodzicami, to jestem zadowolony z frekwencji.
Głównym celem czwartków lekkoatletycznych jest propagowanie lekkiej atletyki wśród najmłodszych. Dla trenerów Stali zawody są również szansą wyłowienia utalentowanych zawodników i zawodniczek.
Wśród tych dzieci mamy kilkoro naprawdę uzdolnionych. No, na pierwszym miejscu rewelacyjny wynik, dzisiaj 5 metrów uzyskała Roxana Podlewska w skoku w dal. Jest to najprawdopodobniej w tej chwili najlepszy wynik w Polsce w tej kategorii wiekowej. Mamy no, kilkoro zawodników, zawodniczek, którzy uzyskują bardzo dobre wyniki. Olga Michalska, zwyciężczyni krosów ostrzeszowskich, startuje tutaj w czwartkach. Coraz więcej dzieci garnie się do lekkiej atletyki w Ostrowie i z tego się bardzo cieszę.
Do rozegrania pozostały jeszcze w tym roku 3 imprezy, dwie odbędą się we wrześniu. Natomiast finał tegorocznej rywalizacji przewidziano na 1 października. Dzisiaj w Ostrowie rozpoczął się memoriał Kazimierza Frąszczaka w piłce ręcznej, no i to jest już 11. edycja tej imprezy. Klub Piłki Ręcznej Ostrovia już po raz 11 organizuje memoriał Kazimierza Frąszczaka. W tegorocznej imprezie rywalizuje 12 zespołów, 6 w roczniku 1991 i 6 w roczniku 1995. W gronie uczestników są zespoły z Płocka, Zielonej Góry, Kwidzyna, Wielunia oraz Poznania. Główną areną zmagań młodych szczypiornistów jest za to hala Gimnazjum przy Krotoszyńskiej.
No sądzę, że ktoś chociaż trochę zna się na piłce ręcznej, to takie marki jak Zagłębie Lubin, Wisła Płock, to MTS Kwidzyń, to są właśnie zaplecze ekstraligowych zespołów. Jest to turniej naprawdę o dużym potencjale i naprawdę będzie dużo fajnej piłki ręcznej na dobrym poziomie.
Turniej rozpoczął się dzisiaj i potrwa do niedzieli. Przez 3 dni rozegranych zostanie ponad 30 spotkań. Dla wszystkich uczestników impreza jest kolejnym etapem przygotowań do nowego sezonu.
Znajdujemy się dokładnie w połowie całego okresu przygotowawczego do Ligi Juniorów Wielkopolskiej.
I to jest taki turniej, który da nam odpowiedź, gdzie mniej więcej znajdujemy się, jeżeli chodzi o przygotowanie motoryczne, głównie motoryczne, jakie rzeczy trzeba poprawić, bo druga faza tego przygotowania to będzie techniczno-taktyczne przygotowanie i wtedy będziemy już tą pracę mieli już ukierunkowaną. Zobaczymy, co nam brakuje w zakresie techniczno-taktycznych przygotowań i wtedy będziemy mogli odpowiednio te akcenty rozłożyć w drugiej fazie przygotowań.
Tymczasem nowego sponsora pozyskała drużyna seniorów, która we wrześniu rozpoczyna swój drugi sezon w gronie pierwszoligowców. Do grona sponsorów ostrowskiego Szczypiorniaka dołączyła bowiem spółdzielnia spożywców Społem, operator sieci sklepów Grosik. No i to była ostatnia informacja w piątkowym serwisie sportowym.
I jeszcze jedna informacja o kolejnych zwycięzcach letniego konkursu SMS-owego. Wejściówki rodzinne do parku linowego wygrał pan Remigiusz Lisiak z Ostrowa oraz Patrycja Wojtasik, także z Ostrowa Wielkopolskiego. Natomiast wejściówkę na dowolną atrakcję wodną wygrała pani Anna Urbaniak z Ostrowa Wielkopolskiego. Gratulujemy serdecznie. I jeszcze jedna informacja. W terminie od 14 września do 30 listopada 2009 roku będzie realizowany program profilaktyki chorób nowotworowych u dzieci z powiatu ostrowskiego. Badania skierowane są do dzieci w wieku od 9 do 36 miesięcy. Obowiązuje wcześniejsza rejestracja zgłoszenia pod numerem telefonu 062 736 13 00 od poniedziałku do piątku w godzinach od 8 do 18. To wszystko w piątkowym serwisie. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę i życzę miłego weekendu.